Dzisiaj jesteśmy w kukurydzy, w Ogólnopolskim Dniu Kukurydzy Cukrowej. Oprócz najchętniej uprawianych kukurydz Kiary i Kinze mamy w doborze kukurydzy cukrowej nowość, odmianę HMX 832. Wyróżnia się przede wszystkim piękną kolbą, ładnie ułożonymi ziarniakami w kolbie. Ta kolba waży ponad 400 gram każda. Ma bardzo ładny, długi, głęboki ziarniak i nieduży rdzeń. Są to istotne zalety kukurydzy, które są poszukiwane przez producentów kukurydzy oraz zakłady przetwórcze. Zapraszamy Państwa do zapoznania się z naszą ofertą, nie tylko ofertą kukurydzy cukrowej, na nasze social media, na stronę facebookową, Instagram lub na stronę internetową hazera.pl.